Witam na kanale Czajna kropka p l i zapraszam do unboxingu i krótkiej recenzji słuchawek bezprzewodowych Q C Q S dwa. Można się także spotkać z oznaczeniem T dwa C oraz T jeden S. Zostały zakupione w oficjalnym sklepie Q C Y na AliExpress za osiemnaście dolarów i siedemdziesiąt osiem centów. Od momentu złożenia zamówienia do dostarczenia przez pocztę zajęło około dwóch tygodni. Marka Q C Y to projekt firmy Dongguan Lixing Electronics, jakoś tak. Firma powstała w dwa tysiące trzecim roku i zajmuje się projektowaniem, rozwojem, produkcją i sprzedażą produktów typu słuchawki Bluetooth, głośniki Bluetooth i tym podobne. Pobocznym projektem tej firmy jest marka słuchawek bezprzewodowych, bezprzewodowych haylou G T jeden. Zaraz Wam pokażę. To są właśnie bezprzewodowe słuchawki stworzone przez firmę, która wyprodukowała, której produktem premium są słuchawki Q C Y. O różnicach między haylou G T jeden a Q C Y opowiem Wam trochę później. Ogólnie jeśli chodzi o słuchawki Q C Y, Redmi Airdots czy haylou G T jeden, to powstały one w tej samej fabryce od prawdopodobnie tego samego producenta. Nie wiem dokładnie, jak jest z Xiaomi Redmi Airdots, ale Q C Y i haylou G T jeden na pewno powstały przez firmę Dongguan Lixing Electronics. Redmi Airdots, haylou G T jeden i słuchawki Q C Y, Q S jeden bądź Q S dwa, tak jak tutaj widzicie. Są to jedne z najpopularniejszych modeli słuchawek, które można zakupić w chińskich sklepach internetowych typu AliExpress, Banggood, Gearbest i tak dalej. Koszt, średni koszt tych słuchawek to około dwadzieścia dolarów. Redmi są w tym przypadku najtańsze, można je czasami znaleźć za mm, poniżej szesnastu dolarów. E, Zaraz otworzę pudełko, ale oprócz pudełka w zestawie znajduje się taka sakiewka, która była dołączona jako gratis do słuchawek. Więc na razie odkładam tą sakiewkę na bok i otwieram pudełko z słuchawkami.
Więc tak, w zestawie dostajemy etui do słuchawek, które jednocześnie jest powerbankiem ładującym słuchawki po odłożeniu właśnie do tego etui. W środku znajdować się będą słuchawki. Jak widać, pudełko jest sporo większe od tego, od Xiaomi i od Haylou. Oprócz słuchawek i powerbanka w pudełku znajdziemy instrukcję w języku angielskim i chińskim, czyli podobnie jak to było w haylou G T jeden. Dodatkowe pary gumowych, dodatkowe pary gumowych nauszników, cztery sztuki, oraz kabel micro U S B. Czyli zawartość jest bardzo podobna do tego z haylou G T jeden. Tam także była instrukcja, dodatkowe gumowe nauszniki oraz kabel micro U S B. Natomiast w Xiaomi Redmi Airdots nie ma kabla micro U S B. Akumulator o pojemności osiemset miliamperogodzin pozwala na ośmiokrotne naładowanie słuchawek. W Redmi i haylou akumulator ma hmm, chyba trzysta miliamperogodzin i pozwala na naładowanie słuchawek trzy razy. Tutaj możemy słuchawki naładować osiem razy, aż osiem razy. Słuchawki posiadają technologię odpowiedzialną za redukcję hałasów otoczenia podczas rozmowy, sprawiając, że rozmówca powinien wyraźnie wszystko słyszeć, ale to się okaże na testach. Postaram się porównać właśnie te słuchawki Q C Y z Redmi i z haylou i odpowiem Wam później, które według mnie są najlepsze. Do tej pory testowałem haylou G T jeden i Redmi Airdots i tutaj muszę powiedzieć, że haylou G T jeden są dla mnie troszkę lepsze ze względu na taki bardziej wyraźniejszy bas i w haylou można przełączać się między utworami, w Redmi nie jest to możliwe. Jeśli chodzi o budowę tego etui powerbanka, to jest na pewno dużo, tak jak mówiłem wcześniej, jest na pewno dużo większe niż te, które znamy z Redmi czy z haylou.
ale dzięki temu mamy bardziej pojemniejszą baterię. Całość wykonana jest też podobnie z takiego półmatowego, dobrego jakościowo tworzywa sztucznego. Powiedziałbym nawet, że jakość wykonania w Q C Y chyba jest najlepsza spośród tej trójki. Konstrukcja jest prawidłowo spasowana, nic tutaj nie trzeszczy, nic nie dosta-, nic nie odstaje i absolutnie nie ma wrażenia tutaj o jakiejś tandecie. Dzięki magnesowi klapka od etui nie otwiera się samoistnie, a samo otwarcie jest proste i wystarczy tylko jedna ręka. Słuchawki dobrze się trzymają za pomocą magnesów i na pewno nie wylecą ze stacji ładującej, nawet jak moc-, mocno wstrząśniemy. Nic tutaj nawet nie słucha-, nie słychać, nic tutaj nie słychać, nie ma żadnych luzów. Najgorzej chyba jest w Redmi Airdots, tutaj są największe luzy, posłuchajcie. Ale też nie wypadają, więc nie ma problemu. W haylou G T jeden także nie ma żadnych luzów. Słuchawki po wyjęciu z etui automatycznie się włączają i parują, a po włożeniu ich do etui natychmiast się wyłączają, ale to jest standard we wszystkich takich tego typu słuchawkach. Na froncie, może wyciągnę jedną słuchawkę. Na froncie, e, znajduje się fizyczny przycisk. Podobne rozwiązanie znajdziemy w Xiaomi Redmi Airdots. I jest to fizyczny przycisk, który służy do włączania, wyłączania, do przełączania utworów, włączania asystenta głosowego i tak dalej. Obok znajduje się dioda L E D informująca o parowaniu lub ładowaniu słuchawki. Słuchawki nie są jeszcze sparowane, więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z parowaniem i wyciąganiem właśnie słuchawek i połączeniem. Słuchawki mają klasę wodoszczelności I P X cztery, podobnie jak Redmi Airdots. Mają Bluetooth w wersji pięć zero, czas ładowania około dwóch godzin, czas czuwania sto dwadzieścia godzin, czas pracy około czterech godzin, ale to jest w zależności od głośności muzyki i jakiej muzyki słuchamy. Zasięg, e, około dziesięć metrów, pojemność baterii w słuchawkach to czterdzieści trzy miliamperogodzin, pojemność baterii etui to osiemset miliamperogodzin. Zauważyłem jeszcze jedną taką fajną opcję, której nie było widać, e, wcześniej i której nie ma w Redmi Airdots i haylou G T jeden. Otóż, e, Pokrywa jest na tyle cienka, chociaż wydaje się taka solidna, to przez tą pokrywę widać kolor L E D a, czyli widzimy, że słuchawki się ładują lub, lub bądź się już naładowały. Jest to fajna sprawa, bo nie trzeba tej pokrywy ciągle otwierać. I teraz tak, sprawdźmy, jak wygląda połączenie słuchawek Q C Y z telefonem. Więc wyciągam jedną i drugą słuchawkę. Odkładam pudełko. Widzicie tutaj dioda w jednej słuchawce miga, to znaczy, że szuka połączenia z Bluetooth. No i teraz sprawdzam, czy mam tutaj jakieś słuchawki o nazwie Q C Y. Tak, znalazły się słuchawki Q C Y Q S dwa R. Słuchawki zostały połączone. No i teraz sprawdźmy, jak to na przykład wygląda na YouTubie. To jest prawa słuchawka, natomiast to jest lewa słuchawka. I teraz prawą słuchawką robimy następny utwór. Kolejny dwa razy kliknięcie. Teraz kliknięcie dwa razy w lewą słuchawkę. Jest to powrót. Kolejne kliknięcie dwa razy. Powrót. Prawą dwa razy. Następny. Jedno kliknięcie. Wstrzymanie. Kolejne kliknięcie. Wznowienie. Teraz tak, jednosekundowe przetrzymanie słuchawki powinno uruchomić asystenta głosowego. Uruchomiło asystenta głosowego. Powiedz kawał. Więc tak by to mniej więcej wyglądało. Pełną recenzję znajdziecie na stronie czajna kropka p l, na której znajdziecie wiele promocji i kuponów rabatowych do chińskich sklepów online.